Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale, w którym to mówimy o przemyśleniach idealnego ojca. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o pewnym procesie, który zachodzi w każdym rodzicu. Być może u Ciebie tak jest. Opowiem o sensie życia. Co to w ogóle jest sens życia dla tych, którzy być może nie orientują się albo nie zaznajomili się z tym pojęciem. Sens życia jest to motor, jest to siła, z którą budzisz się codziennie rano. Jest to cel twojego życia. Wstajesz rano i już masz coś w głowie, że będziesz coś robić. Jest to motywator do tego, żebyś żył. No i dla wielu rodziców motywatorem, tym sensem życia jest właśnie rodzicielstwo. Gdy pojawia się dziecko, jest to najważniejsza czynność, jaką robimy. Jest to motywator do tego, żeby wstać. Jest to motywator do tego, żeby się zajmować swoim dzieckiem. Jest to motywator do tego, żeby wychowywać swoje dziecko. I dzisiaj chciałbym powiedzieć o tym, jakie są konsekwencje tego, jeżeli sensem twojego życia jest rodzicielstwo. A mianowicie, jeśli twoim sensem jest rodzicielstwo, to niebezpieczna pułapka jest taka, że jeśli twoje dziecko już osiągnie ten wiek, w którym będzie chciało się wyprowadzić z domu, to ty będziesz nieświadomie tą wyprowadzkę utrudniał. Dlaczego? Dlatego, że twój sens będzie powoli tracił na mocy. A żeby do tego nie dopuścić, będziesz nieświadomie robił wszystko, żeby twoje dziecko jak najdłużej zostało w twoim domu. Oczywiście chcesz dobrze, chcesz, żeby twoje dziecko czuło się bezpiecznie, chcesz, żeby twoje dziecko dobrze rozważyło plany na przyszłość, ale niestety w ten sposób ograniczamy przyszłość naszego dziecka. Bo naturalnym procesem jest to, że dziecko w wieku 18-24 max musi się wyprowadzić z domu, musi zacząć własne życie, musi się usamodzielnić, musi poznać, jak to jest właśnie budować samemu relacje, prowadzić swoje życie. Czyli od tego momentu twoje dziecko samodzielnie już decyduje o tym i jakby przetwarza to, co zdobyło umiejętności, te wszystkie informacje, te wszystkie mechanizmy, które w dzieciństwie mieszkając z tobą zdobyło, przetwarza teraz i wprowadza je w życie. No i ten element samodzielności musi być. Więc jeżeli sensem twojego życia jest rodzicielstwo, to możesz nieświadomie to utrudniać i jest to nie lada pułapka. Dlaczego warto być świadomym sensu swojego życia? Dlatego, że jeżeli go tracisz, to jesteś tego świadomy i możesz ten sens zmienić.
Sens życia, czyli motor, siła napędowa, nie jest raz na zawsze dana Ci na całe życie. Czyli jeśli Twoim sensem jest rodzicielstwo, to nie jest to sens na całe życie, nie jest to uzależnienie. To zawsze można zmienić. Tylko właśnie świadomość tego sensu pozwala na to, żeby gdy to rodzicielstwo się już kończy, a Ty nie chcesz mieć kolejnego dziecka, żeby łatwo je zmienić. Sensem życia mogą być przeróżne rzeczy. Pomaganie innym, może być ogrodnictwo, może być zajmowanie się zwierzętami, cokolwiek tam sobie wymyślisz. Jest to naturalna siła napędowa. Teraz warto sobie tutaj uświadomić, że jeśli nie masz tego sensu życia, to nieświadomie i tak do tego dążysz. Czyli jeśli twoim sensem życia było rodzicielstwo, to nieświadomie dążysz do rzeczy, które ten sens przypominają. Jeśli oczywiście nie jesteś tego świadomy lub świadoma. I wtedy może być nie lada problem, bo jeśli jest to nieosiągalne, no to wtedy mamy z tym duży kłopot. Warto sobie wyznaczać sens swojego życia we własnym życiu, warto być świadomym tego, że on może się kończyć i warto uświadomić sobie, że można go w łatwy sposób zmienić. Szczególnie starsi ludzie, którzy dotychczas w swoim życiu robili bardzo dużo, byli dziadkami albo rodzicami, być może mają tak, że jak już powoli stają się niesamodzielni, to ten sens ich życia się zatraca. No i wtedy ta siła motywacyjna, ta siła napędowa idzie w zatracenie. No i to widać po starszych ludziach, że mają coraz mniej energii. Więc widzisz sam, rodzicu, że jeśli ty stracisz swój sens życia, to też będziesz miał mniej energii, bo tej siły napędowej będzie mniej. Warto o tym pamiętać, warto być tego świadomym. Świadome rodzicielstwo daje dużo korzyści, ale przede wszystkim daje to, że żyje ci się o wiele lżej. I polecam w ten sposób na to patrzeć. Polecam te filmiki, które tutaj się ogląda i do zobaczenia później. Cześć!